Dwóch przybo, jeden.
Nice.
Gdzieś już to widziałem.
Nice.
Pod oknem jeden był.
Dżungla, dżungla wszedł.
Dobra. Jeden środek. Pakę mam.
Dżungla ciągle.
Ja pikę tą dżunglę. Też dżungla prawo? Pikuję ciebie, łącik.
Super.
O mnie nie wiedzą.
Dobra, daj. Dobra, możesz. Daję ci smoka odwrócony. Jeden był na gali.
Palę Dorzucam za kąską, chodźcie na galę.
Gali leży. On raczej res C T jest. Musi być res C T.
Nie ma C T, nie widzę. A, jest prawo.
Leży.
Zigla nam idzie. C T biegnie.
Jeszcze C T, C T, C T po prawej. Ty, Wegi, idziemy pod rampę, dobra.
Dwóch, nice, nice, nice.
Chodź rampę teraz.
No, podchodzę.
Ten nadszedł.
Ta. Dobra, no idę sprawdzić tą kratę, bo gość nie pikuje.
Pikujemy razem? Ten, ten?
Palę pod rampę.
Mogę być przed Ziglem, chodź.
O kurwa.
Leży z ten raz z tego, schodzę dół. No, on może być wszędzie na dole.
Czekaj.
Leży.
Ja na trójce schowany, Miki, możesz teraz strzelić dwa razy. Wchodzę.
Dobra.
Dwójka.
Jeszcze?
Basen. Basen przy ruinie.
Nice.
Jeszcze coś, jeszcze coś? I pod B.
Za jedynką już.
Ty, Michu, nie zasłaniaj.
Dawaj do prawej wszyscy, do prawej.
Jak to strzela?
A przy okazji, panie i panowie, zapraszam was na stronę betcris kropka p l, gdzie znajdziecie w zakładce e-sport wszystkie mecze i wydarzenia e-sportowe, które właśnie trwają, a z okazji właśnie trwającego E S L Pro League zapraszam was do obstawienia meczu finałowego, który ma miejsce dzisiaj o godzinie siedemnastej i z tej okazji Betcris przygotował bonus pięćdziesiąt procent na C S G O. Możecie doładować swoje konto, zgarnąć dodatkowe pięć dyszek. Oczywiście trzeba też spełniać pewne warunki, ale to możecie sobie doczytać wszystko w opisie filmu, bo tam podrzucam wam link. Także pamiętajcie, żeby grać odpowiedzialnie, bawcie się dobrze i powodzenia. Wyskakuję.
Dawajcie go, dawajcie go. Kurwa.
Za besem. Dwóch, dwóch, za besem, za smokiem i Małysz.
Aha.
I Małysz wychodził.
Flashuj.
Leci.
Tak mam.
Więcej, więcej, jeszcze.
Moje, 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 moje.
Gala chyba.
Gala. Ta gala, gala. Gala na galę. E, patrz.
Ta. Gala blisko.
Gala blisko wychyla. Leży.
Nie ma. Nie ma. Patrzę galę, tylko ich cofa.
Paka na gala jest. Gala.
Czysto.
Dobra.
Trupi do lewej, tak?
Za Xboxem, za boxem dużym i tym.
Weź, wyskocz na pewnego.
I trup.
I
Trup.
Brój, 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 brój.
Brawo, A W P jest przed oknem.
Nie ma. Ten no pickuje. Ten, ten się zgubił chyba. Dawajcie, daj smoka w lobby, no. Skrócił, blisko w smoku. Daj smoka lobby. I, i palę headshot. I flashuję raz, uwaga.
Też flashuję.
Leży.
Super.
Flashuję od razu, czekaj. Flashuj.
Dałem basen.
Jeszcze flashuj.
Nie mam, nie mam. A mam, kurwa, tylko.
Nice.
Default, default.
Ja za nim.
Brawo.
Dobra, leży.
Kurnik.
Drzwi.
Kurnik leży.
Drzwi leży.
Raczej dół albo heaven.
Dół, dół, dół.
Plantuję na przybo. Fejkuję w sumie.
Microphone muted.
Gala.
Leży.
Edward, Edward.
Kładę.
Tam był.
Na nim, Patrzę exit.
Gala w rogu po headzie.
Leży.
Ja patrzę na Gala, Gala ma
Exit jeden. Gala,
Gala, no.
Uwaga, okno tylko.
Ja
Patrzę okno.
Okno, ja nie, nie
To dwóch kuchnia, dwóch kuchnia.
Gala dwóch.
O, to jest takie kuchnia.
Jeszcze jeden ma zero z gali. Chyba że cofnął do kuchni.
I gala.
Zero.
Lewo, cztery K, brawo.
Nie, A jest dobra. Plantuję na jeden.
Heaven leży, flashuję.
Jeszcze, chyba jest jeden. I lobby słyszysz. Czas defa. Nice.
Ej, klasa.
Leciał.
Nikt nie, nic nie wyszło. Biało. What? Weź tylko strajfuj top mid jak możesz.
Dobra. Tak się wyjebę, trudno.
Nie, jest, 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 nie pikuj, nie pikuj.
Jest,
Goodbye.
Ojej.
Ojej, <laughs> Jinzo.